Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z kolejnego poradniku buildu. Moi drodzy, jakiś czas minął od poprzedniego materiału, a my w takim razie przyspieszamy tempo i lecimy z kolejnym poradnikiem na szczęście już. Oczywiście z mistrzostwem Neidan, czyli tym najnowszym mistrzostwem, jaki dostaliśmy w Titan Questie, i będzie to Pielgrzym, który pięknie brzmi i myślę, że prezentuje się również bardzo fajnie. Będzie to połączenie Neidana i łowu, więc to będzie, myślę, na pewno bardzo ciekawy łucznik bądź postać pod włócznie ewentualnie. Także zaczynajmy więc, moi drodzy, i co? Myślę, że tutaj łowy będą pierwszym mistrzostwem, jakim się dzisiaj zajmiemy, i w sumie praktycznie będzie to to, co znaliśmy wcześniej, ten utarty schemat łucznika Titan Questa, bądź włócznika, ale jeśli chodzi o włócznika, czyli postać, która będzie walczyła włócznią, będziemy tu mieli lekką zmianę. Także zaczynajmy, jeśli chodzi o łucznika. No i oczywiście mamy tutaj klasycznie wiedza o lasach, ziołowy lek, sztuka łowu ze wzmocnieniami, tym bardziej polecam serdecznie przecieranie szlaków, łucznictwo wymaksowane jak najbardziej pod łucznika, zew łowu wymaksowany, obserwacja zwierzyny, salwa. Moi drodzy, są to skille bardzo proste, bardzo przyjemne w użyciu. Jeśli nie macie możliwości wymaksowania ich kompletnie, to nie ma co, na spokojnie, aczkolwiek naprawdę, jeśli też będziecie mieli później wolne skille, to naprawdę możecie śmiało te wolne punkty, to możecie właśnie śmiało te skille maksować. Bardzo prosta rzecz. Jeszcze oczywiście dodam, że będzie to postać pod włócznię bądź łuk, także tutaj przede wszystkim zręczność będzie tą najważniejszą cechą, aczkolwiek na początku możemy mieć 1-1 siłę, zręczność, potem już będzie przewaga zręczności z czasem, co nie? Bo jednak zręczność się skaluje pod obrażenia kłute, czyli od łuków bądź włóczni. No i dobra, w takim razie lecimy na mistrzostwo Neidana, które jest tym nowym mistrzostwem i ma naprawdę bardzo przyjemne i, uwaga, obiecujące skille. Na początku konsekwencje ze wzmocnieniem pod wspólne cierpienie. Naprawdę wspólne cierpienie może być jedynym dodatkiem tak naprawdę, bo same konsekwencje po prostu zmniejszają odporność naszych wrogów, co się może przydać. Nie jest to jakiś mega killer wrogów, ale zawsze dodatek dobry. Okej, potężny eliksir, no coś naprawdę świetnego. W sumie to jest must have, jeśli chodzi o Neidana, bo jednak Neidan operuje na nowych miksturach, na miksturach, które już mamy w grze. No i to jest, myślę, naprawdę spoko opcja. Wewnętrzna równowaga, świetny skill, który został zmieniony w sumie, jeśli chodzi o Titan Questa po patchu i teraz jest naprawdę genialny i jego można na spokojnie wymaksować. Idziemy dalej, Shenpao, klasyk, ofensywy nigdy nie za wiele w przypadku łucznika, tym bardziej, że jest to skill na dystans, więc na grupki wrogów, więc jest to coś, co naprawdę się świetnie będzie łączyło z łowami. Także Shenpao wraz ze wzmocnieniem cudo. Konwergencja, dobry skill, nie musimy mieć tak naprawdę potek, które są dodane w najnowszym DLC, żeby mieć po prostu ich efekty. Także właśnie konwergencja je dodaje. Następnie możemy mieć jeszcze skill defensywny, bo czemu nie, aura spokoju wraz ze wzmocnieniem pod połączoną zbroję.
Moi drodzy, w sumie tak to wygląda, jeśli chodzi o tą propozycję, aczkolwiek pamiętajcie, że możecie mieć również petki w tym buildzie, ponieważ mamy terakotowych sługów. Ja osobiście nie jestem fanem petków, aczkolwiek jeśli chcecie, jak najbardziej możecie mieć petki wraz z wzmocnieniem pod stłuczenie, bo i również pod wykute w ogniu, które jest naprawdę dobre, ponieważ ten skill to tak naprawdę krąg ognia tylko dla naszych petków. Tak to wygląda pod łucznika. Jeśli chcecie mieć natomiast włócznika, czyli postać, która będzie walczyła pod włócznie i tarczę, pozbywamy się łucznictwa, co jest oczywiście normalne i oczywiste, że tak powiem. No i możemy mieć zdjęcie, aczkolwiek ja wam bym polecał na sprawdzenie jednak przychylność Huangdi wraz ze wzmocnieniem pod błogosławieństwo Jinkana, no i ewentualnie poszerzenie wpływu. Jednak to jest taki już mniejszy skill, aczkolwiek naprawdę przychylność Huangdi może być ciekawym urozmaiceniem dla waszej postaci pod lewy przycisk myszki, czyli pod ten atak, który będziemy mieli na naszej włóczni, albo klasycznie, standardowo zdjęcie, aczkolwiek tutaj macie możliwość lekkiego pobawienia się tym buildem. Także moi drodzy, to będzie tyle w tym materiale. Pamiętajcie, że w tym momencie już jest seria najlepszych itemków w Titan Questie, gdzie jest to po prostu seria, gdzie mamy kilka zestawów pod różne buildy, także jest to seria elastyczna i myślę, że w tych materiałach na spokojnie znajdziecie itemki właśnie pod tą postać. Także mam nadzieję, że materiał wam się podobał i oczywiście do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale.